Witajcie, z tej strony odkrywcaadik, to jest właśnie kolejny materiał z serii Anno dwa tysiące siedemdziesiąt z modem A R C. Tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku rozpoczęliśmy właśnie produkcję zdrowej żywności, która będzie potrzebna właśnie dla naszych pracowników, a dokładnie ekosów drugiego poziomu, aby uzyskać kolejny etap, czyli trzeci poziom. Tak więc w dzisiejszym odcinku przywitamy nowy poziom pracowników, czyli trzeci poziom ekosów.
There is nowhere in the world as beautiful as here.
No i co? I dzisiejszy materiał będzie taki bardziej spokojny, nie będzie jakichś wielkich e, projektów. No może takim większym projektem to będzie na pewno rozbudowa miasta ekosów na znacznie wyższy poziom. Ale zanim do tego przejdziemy, to po pierwsze tak, dostawa materiałów, czyli tutaj będzie maksymalna dostawa właśnie modułów konstrukcyjnych, proszę bardzo, i maksymalna dostawa narzędzi. I to wszystko pójdzie tutaj. No i co? I zaczniemy powoli rozbudowę naszego miasta na wyższy poziom.
Not now.
Nie, to nie jest mój kontenerowiec, na razie czekamy na ten prawdziwy. Tymczasem zbudujemy tutaj nowy rynek, który będzie właśnie funkcjonował po tej stronie. A jakbym trochę tak inaczej to zrobił? Czy mniej więcej coś takiego? No zobaczymy. Poza tym tutaj też w mieście rozpoczniemy nową produkcję energii, czyli energia geotermalna, która ona tak naprawdę efektywnie działa wokół budynków mieszkalnych. To jest bardzo fajny budynek, bo jest dość skuteczny. Co mam na myśli, że jest skuteczny? Mam na myśli, że no, dużo energii produkuje, tak? Bardzo dużo energii produkuje, więc dlatego to też jest bardzo fajny budyneczek energetyczny. Ale zanim do tego przejdziemy, to najpierw tak, rozbudowa nowej dzielnicy mieszkalnej, nawet i tutaj bym coś się zbudował. Oj, tutaj źle na pewno zrobiłem. Tutaj zrobimy coś takiego, czyli kolejny most. Tutaj nowa rozbudowa. Fajnie. Tutaj oczywiście standardowo potrzebujemy po pierwsze remizę i po drugie oczywiście posterunek policji, który już tutaj będzie właśnie funkcjonował w tym miejscu. Tymczasem dalsza rozbudowa dzielnicy mieszkalnej, chociaż tutaj jest taki problem, ale dobra, już na razie nic nie będę w tym kierunku robił.
Why do I even come here if you ain't interested?
Ale na pewno bym tutaj zrobił jedną rzecz, czyli mianowicie dalsza rozbudowa dzielnicy mieszkalnej, ale już nie mogę zrobić, bo już nie mam materiałów budowlanych, czyli najpierw dostawa taka i dostawa taka. Mało tego, bym jeszcze zwiększył powierzchnię magazynową o kolejny poziom.
Proszę bardzo, znacznie więcej. No i oczywiście dostarczymy kolejne moduły konstrukcyjne, bo to będzie bardzo potrzebne. Tak więc kolejna dostawa. Proszę bardzo. To wszystko idzie tutaj. I tak jak mówiłem, jeszcze rozbudowa dzielnicy mieszkalnej. Ale zanim do tego przejdziemy, to zbudujmy już tutaj ten budynek energetyczny, czyli właśnie elektrownia geotermalna. Jak widzicie, budynek ma dość duży potencjał energetyczny, czyli może bardzo dużo prądu wyprodukować nam. No i oczywiście jest to energia bezpieczna, czysta energia.
This job was made for you. Some help you.
Więc ten budynek po prostu się opłaca, żeby w niego zainwestować. Poziom przestępczości, to zaraz ja to sprawdzę, gdzie to jest dokładnie. Ale tutaj mamy zasięg, więc to nie jest problem. Więc tutaj będzie sytuacja na spokojnie. Ale okej, tutaj nowa dzielnica mieszkalna. No i co? I tak naprawdę powoli to wszystko ładnie funkcjonuje. I jeszcze poczekamy na jedną dostawę modułów konstrukcyjnych. Proszę bardzo. I chyba ja bym jeszcze zbudował kolejne śródmieście. Właśnie tutaj chociażby. Nasza rozbudowa dzielnicy mieszkalnej. No jak widzicie, w dzisiejszym odcinku no to będzie trochę taki, no nawet dość mocny wzrost populacji, tak? Będzie taka konkretna rozbudowa mieszkań. Ale dobra, tutaj zrobimy o tak i tak to też zrobimy. Na pewno kolejny taki budynek. No i oczywiście jeszcze takie podstawowe budynki, jak na przykład posterunek policji kolejny. Dobra. Wysoki poziom przestępczości, ale to będzie tutaj tak. Okej, tutaj się uspokoiło. To wracamy znowu do tego miasta. Czyli dalsza rozbudowa nowych mieszkań. Miałem zrobić tutaj tą spalarnię odpadów, ale a w sumie bym zrobił właśnie po tej stronie, czyli fabrykanci. E, kolejna spalarnia odpadów. Proszę bardzo. Tutaj oczywiście dalsza rozbudowa mieszkań.
Anyone interested in doing a little business with old Trenchcoat?
I jeszcze postawimy właśnie kolejny budynek energetyczny, czyli kolejna elektrownia geotermalna. Przepraszam, nie elektrownia geotermalna, tylko termalna. Dobra, czyli to wszystko ładnie funkcjonuje. Ja bym jeszcze zrobił właśnie dostawę materiałów, zwłaszcza modułów konstrukcyjnych, ale też dostarczymy tutaj narzędzia, bo będą potrzebne. Dobra, czyli to już jest rozbudowane, to już dostarczamy.
Przydałoby się troszeczkę rozbudować przemysł związany z produkcją rybek. Dobra, mamy to. Ehm, pierwsza dostawa już jest. I jeszcze te narzędzia, tak? No właśnie, jeszcze narzędzia będą potrzebne. Tak więc proszę bardzo. I to wszystko oczywiście dostarczamy w tym miejscu. No i co? I rozpoczynamy rozbudowę. Tak więc nowa dzielnica mieszkalna. Na początku ekopracownicy, pracownicy, a później rozbudowa na trzeci poziom. I jeszcze taka jedna kwestia, bo ja mam tutaj licencję. Ja bym się tak zastanawiał, czy bym sobie kupił tutaj takie jedno ulepszenie, aby zwiększyć zasięg na przykład e, tej sali, sali koncertowej. Bo to byłoby nawet bardzo fajne, gdybym miał taką możliwość, ale to zobaczymy zaraz.
I have to be more or less every.
A wiecie co, ciebie tutaj wykorzystam.
So, you didn't forget the initiative.
Czy masz coś takiego, co mógłbym od ciebie kupić? To jest fajne i to kupię.
Hey, fair deal.
O, mamy też aktywność, więc fajnie.
Here on business, hey? Shake on it.
Coś jeszcze mógłbym tutaj kupić? Jakiś na przykład ciekawy budynek. O, patrzcie, mamy rejestry karne.
Our perennial runners, the organization thanks you.
Dobra, te rejestry karne to oczywiście pójdą do naszego, no do naszej stolicy, czyli stolica fabrykantów. Właśnie tutaj. I tutaj wykupimy, to znaczy tutaj dodamy te ulepszenie, czyli zwiększymy zasięg naszego budynku. Ale najpierw pierwsza dostawa, czyli to pójdzie tutaj i to też. Dobra. Tutaj teraz pójdzie dostawa właśnie tego modułu, aby ulepszyć nasze posterunki policji. Będą miały znacznie większy zasięg. I no, w końcu udało nam się, bo ja bardzo długo szukałem. Ale teraz już mamy, tak?
The company is top.
Więc to jest takie pocieszenie. Ale tutaj jest lekki problem, bo na przykład dostawa żywności trochę idzie słabo. Czy to jest wina... Nie, to nie jest wina tego. Czyli to jest po prostu wina chyba szlaków handlowych, które nie są zbytnio skuteczne w dostarczaniu towarów.
I chyba wiecie co ja zrobię, to tak. Żeby była jedna konkretna dostawa tej zdrowej żywności. Dobra, kolejna sprawa, którą bym chciał tutaj zainwestować, to będzie właśnie kolejna wyspa podwodna.
The task may seem insignificant, but it is an important element of a much larger picture.
Albo jakimś cudem dałoby się to wykorzystać.
I hope we won't.
Może i by się dało, tylko pytanie, czy tutaj są wolne szlaki handlowe. Nie, nie są. Ale tutaj mógłbym rozwinąć bardziej produkcję. Może. Gdybym miał materiały budowlane oczywiście. To bym postarał się jeszcze zbudować kolejne konwektory. A jeszcze ta dostawa tutaj właśnie. Pięknie, mamy to. Ty polecisz tutaj. E, odbierzemy właśnie moduły konstrukcyjne i jeszcze narzędzia. To wszystko idzie tutaj. I trzeba będzie trochę zwiększyć bardziej dostawę. Proszę bardzo. Tak więc rozpoczynamy właśnie podwodne wydobycie. Ciąg dalszy. Pytanie, czy ja w ogóle będę miał tutaj miejsce. No właśnie, to też jest dobre pytanie, bo ja to już mocno zabudowałem, jak tylko się dało. Tutaj by się jeszcze dało coś postawić. A to wiecie, to jest tylko jeden budynek, więc nie wiem, czy on mi wystarczy. Raczej na pewno, że nie. Chyba żebym wykupił jeszcze jakieś ulepszenie tychże konwektorów żelaza. To może by się coś się udało. Albo, albo bym usunął to. O, proszę bardzo. I bym postawił przekaźnik energii podwodny. Czyli co ja bym zrobił? No bym zrobił coś takiego, mianowicie tutaj bym usunął. Dobra. Tutaj trzeba to będzie bardziej jeszcze edytować.
Okej, mamy to. E, czyli lepsze wykorzystanie energetyczne, dzięki temu postawimy właśnie te nowe budynki, czyli właśnie konwektory żelaza. I mamy oczywiście taki dobry właśnie plus, że będzie lekko zwiększona produkcja. A nawet bym to tak zbudował i jeszcze tak bym to postawił. No i jest dobrze. Teraz to już może pracować. Kolejne trzy konwektory żelaza. Ciekawe, czy jeszcze gdzieś bym go, nie wiem, postawił. O, na przykład tutaj by się dało. Więc jeszcze to wykorzystamy, jeśli mam taką możliwość. I nawet to byłoby bardzo dobre rozwiązanie, ale nie mam narzędzi. Tak więc idziemy po narzędzia. A właśnie, to, to w końcu zostało ogarnięte? Nie, nie zostało to ogarnięte. Wiecie co, tutaj zbudujemy to tak. No i dopiero teraz mogę to postawić. A tutaj lekka rozbudowa dzielnicy mieszkalnej. No bo jeden blok mieszkalny geniuszy. E, to jest ogarnięte. E, wracamy teraz nie tutaj, tylko... Ja to w końcu dostarczyłem? Nie, nie dostarczyłem. A, pożar tutaj był i budynek mi się spalił. E, P, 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 P. Trzeba to będzie tutaj zabezpieczyć, czyli kolejne śródmieście. Remiza. O Jezu, jak ty się postawiłeś? No źle się postawiłeś. Pewnie jeszcze posterunek policji, dokładnie. No bo teraz już jest to oficjalnie zabezpieczone. A tutaj jak ta dostawa żywności? Ona idzie skutecznie? Tak, już idzie skutecznie, więc zaraz wezmę się już za to.
Anyone interested in a good deal?
Tylko jeszcze zrobię tą dostawę tychże właśnie narzędzi. I na trochę modułów konstrukcyjnych. A tutaj bym jeszcze dostarczył... O, tak bym to zrobił. Dobra, to teraz idziemy tutaj. Czyli właśnie... Nie, tutaj, tutaj. Czyli tak kolejne konwektory żelaza.
Dobra, czy to jest ogarnięte? Czy jeszcze gdzieś mógłbym usunąć na przykład te elektrownie pływowe? I przykładowo bym coś tutaj... Tak, mógłbym. Na przykład w tym miejscu.
You can ignore us, but don't be surprised at the consequences.
Oj, a tutaj jest problem z energią. I dostałem ultimatum. Ale to nie jest problem, ja to bardzo szybko załatwię. Chociażby właśnie stawiając jedną taką turbinę. Kolejna mogłaby nawet powstać gdzieś tutaj. No i dobra, mamy energię, czyli to już ładnie tutaj funkcjonuje. Wracamy do innych kwestii. Czyli jak tam dostawa tego żelaza idzie? Czy jest lepiej? No może. Na pewno tam już tutaj funkcjonuje ładnie. Czy jeszcze gdzieś bym to postawił? No tutaj już nie, tutaj raczej nie ma miejsca w ogóle.
Great. For someone your age, you're still pretty much on the ball.
Chyba żebym coś takiego zrobił. I tylko pytanie, czy by się to zmieściło. E, będzie tutaj miejsce? No takie... Niby tak, ale też i nie. Chociaż czekaj, czekaj, czekaj. Dałoby się. Jest pomysł. Dałoby się to zrobić. Czyli zrobimy to tak. Zrobimy to tak. Znaczy, żebym statek nie usunął, bo tak te statki tutaj płyną. Że jest ryzyko, że ja przez przypadek coś źle kliknę i będzie problem. Ale dobra, kolejny konwektor żelaza został tutaj postawiony. Więc jeszcze lepiej jest niż to, co było wcześniej. A to by się zmieściło? O, by się zmieściło.
The organization can't afford to be weak where our opponents are concerned. Ugh, no surprise there.
No i dobra, fajnie. Jak widzicie, udało się nam zwiększyć produkcję żelaza na dobrym poziomie. Więc to wszystko dobrze funkcjonuje. Tak więc przechodzimy do głównego bohatera tego materiału, czyli właśnie trzeci poziom e, ekosów. A to w ogóle ma zasięg tutaj? Tak, ma zasięg, bo właśnie dobrze, że ja kupiłem te ulepszenie, bo zobaczcie, dzięki temu jest tutaj zasięg. Więc to jest już zabezpieczone. Dobra, e, wracamy do kwestii tutaj, czyli rozbudowa dzielnicy mieszkalnej, aż dwieście dwadzieścia osiem budynków może powstać.
Tak więc będzie ogromny boom populacji w tym momencie. Okej, to co mogę ulepszyć, to ulepszyłem. I tak mi zabrakło materiału, zwłaszcza drewna. No ale będzie ogromny boom populacji, to właśnie w tym momencie. To już jest jedna sprawa, tak więc jak widzicie, no ładnie się rozwinęło, tak? Mogę kolejne trzy budynki ulepszyć. Tak więc powoli populacja, populacja będzie tutaj wzrastać. No i oczywiście mamy nowe budynki, takie jak właśnie nowe materiały budowlane, chociażby właśnie to jest, już wam mówię, produkcja szkła. Nowe budynki produkcyjne, czyli produkcja makaronu, produkcja biodrinku, czy tam napoje regenerujące. Ale też nie tylko, bo na przykład właśnie mamy nowy budynek energetyczny, czyli właśnie nadmorska farma wiatrowa.
I can kill time somewhere else. I don't need you for that.
I dlatego też potrzebujemy szkło. Tak więc jak widzicie, nowe nowości się pojawiły, nowe kwestie rozwojowe. Dlatego też na początek postawimy dwie szklarnie, które zaczną już tutaj właśnie produkować nam szkło. A tutaj bym postawił chyba nowy magazyn. I mało tego, bym bardziej rozwinął produkcję tutaj bazaltu. Dzięki temu mogę tutaj dobudować nowe budynki związane z produkcją kwarcu. No bo czyli to fajnie funkcjonuje. Czy ja bym tutaj na przykład postawił turbinę wiatrową? Tak z ciekawości bym sprawdził? Nie, nie dałoby się. Nie ma tutaj takiej opcji. Ale na przykład tutaj bym postawił na spokojnie. No i co? I tak to właśnie się prezentuje, czyli bardziej rozwinięta produkcja, bardziej rozwinięty przemysł.
Więc na razie to wszystko dobrze się prezentuje. Ja bym chyba jeszcze tutaj... Może bym postawił takie dwa zakłady produkujące mikrochipy. Bo nawet tutaj było idealne miejsce, aby to postawić. Dobra. Czyli dalsza produkcja mikrochipów. Tutaj widzę, że to, co już miałem osiągnąć, to już osiągnąłem. Ale jeszcze mógłbym coś tutaj dobudować. A tutaj zrobimy pierwszą dostawę szkła. No i oczywiście jeszcze takich materiałów jak moduł konstrukcyjny i narzędzia. Jak to dostarczymy, to wtedy będziemy kończyć ten materiał. A jeszcze tak sprawdzę, czy ja wszędzie tutaj kupiłem. Nie, tutaj na przykład nie kupiłem udziały, więc chciałbym to wykupić. I tutaj też by się przydało na przykład poprawić ekologię. Mianowicie byśmy tutaj postawili kolejny budynek związany z ekologią, czyli technosi. I byśmy właśnie to też w tym miejscu tutaj wybudowali. Dostawa jest, dostawa jest.
Anyone who wants to browse through my vast collection of goods now.
No i dobra, w takim razie ja kończę ten materiał. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. A jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli ci się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek. Także trzymajcie się i do następnego. Także do zobaczenia. Cześć.